You got to let it go.
To więc dobrze, że nie ma tutaj dziewczynek. Matysia już też dawno wstała, zjadła śniadanie, poprzytulały się dziewczyny i poszły się pobawić do siebie. Mają dzisiaj luz, do niczego ich nie, wiecie, nie gonię do nauki, jedynie co później czytanie. Ale cieszą się, że mają trochę laby i ja też w sumie się cieszę. Na pomysł, że zrobię dzisiaj taką ala kapustkę. Mam tutaj taki rodzaj kapusty z Tesco, mam kiełbaskę, mam cebulkę, mam trochę boczku. Możliwe, że znajdę jakiś kawałek mięsa w zamrażarce i na takiej, widzicie, wysokiej mojej patelni będę robiła dzisiaj, dusiła taką kapustkę z dodatkami. Dziewczynki, idę zajrzeć do skrzynki. Dobra, zaraz będę.
Okej.
Idę, moi drodzy, do skrzynki, nie uwierzycie, ale już u nas znowu świeci słońce. <laughs> Może nawet nam się uda dzisiaj z dziewczynami wyjść, chociaż powiem wam, że z tego co widzę, to bardzo wieje. I boję się, że wyjdziemy, przejdziemy 5 metrów i wiecie, co się okaże? Okaże się, że leje znowu i nas zmoczy. Ale zaraz wam pokażę, jak świeci, jak tylko zajrzę do skrzynki. Ciekawe, czy coś jest? Nie ma. A czekam na parę rzeczy. No ale trudno. Lilusia, jak ty się pięknie bawisz. Naprawdę, posprzątałaś tam laleczką?
Tak. Tu są kokardy i buty i takie pierścionki, takie rzeczy. Tu są Takie torebki i plecaki.
I co, fajnie się bawisz?
Co?
Fajnie się bawisz?
No.
Super, to miłej zabawy. Właśnie skończyłyśmy na dzisiaj robienie i już naprawdę zostało nam całkiem niedużo.
Tylko tyle nam zostało.
Został nam taki o warkoczyk, już z tyłu mamy ich sporo. Skończyły nam się całkowicie blond, tylko plączą nam się. Będziemy musiały, weź je wyprostuj, Matysiu. Tak jakby, o właśnie, będziemy musiały prawdopodobnie je skrócić, ale wiecie, tak na początku chciałyśmy zobaczyć. Ja myślę, że tak, o, żeby wyrównać style trzeba będzie skrócić, ale fajnie, podoba Ci się?
No.
To jest szaleństwo, co? Zrobiłyśmy niezłe szaleństwo. Moi drodzy, jednak się skusiłam, zabieram się za trening, mamy godzinę 6:30, a ja stwierdziłam, że jednak zrobię dzisiaj trening. Nie muszę zawsze robić go rano, rzadko go robię wieczorem, ale jednak skuszę się i spróbuję. Myślę, że będzie mi się lepiej spało i właściwie nie mam już dzisiaj nic wielkiego do pracy, dziewczynki też już się relaksują, więc doszłam do wniosku, że tak naprawdę co ja mam robić, jak mam tak siedzieć na sofie, vloga też Wam wystawiłam dzisiaj, no to to jest bezsensowne, a nie lubię marnować tak czasu, więc jakiś niewielki trening, może coś z cardio, może coś z gumą, jeszcze nie wiem, zaraz coś poszukam i zabieram się za ćwiczenia. Mam nadzieję, że Wy też ćwiczycie. Możecie mi napisać w komentarzach, czy ćwiczycie teraz na przykład, czy więcej, czy mniej, czy macie dużo energii po tej kwarantannie, całej pandemii, więcej się ruszacie, czy chce Wam się w ogóle ruszać, czy nie. Dajcie znać, jak to u Was jest właśnie z aktywnością fizyczną w tym okresie. Kochani, mamy nowy dzień, ja już jestem po treningu, wykąpana, ogarnięta. Patrzcie, jakie tu mam pyszności. Mam tu kapustkę, mam tu jajo, trochę siemienia lnianego, mam tu salami, mam tu trochę pesto, majonezik, no po prostu same pyszności. Skończyłyśmy. Jejku, moi drodzy, nawet nie wiecie, jak się cieszę, że skończyłam te warkocze. <laughs> Nigdy więcej. Nie no, żartuję, może kiedyś jeszcze będę taka na gy, ale na razie nie zamierzam. Powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo dużo i siedzenia Matyldy i mojego czasu, który musiałam na to poświęcić, a jednak musiałam je dokończyć. Zbieramy się szybko teraz na jakiś spacerek i na obiad miałam zrobić mi i Arturowi krewetki, dzieciom tuńczyka, a zastanawiam się, czy nie połączyć tych dwóch składników i nie zrobić pasty, którą my zjemy z Arturem bez makaronu, a dziewczyny zjedzą z ryżem albo z makaronem. Zobaczę jeszcze, co z tego będzie. Po prostu zrobię to oddzielnie i na swoim talerzu pomieszam, sprawdzając, czy to Się sprawdza i może następnym razem po prostu zrobię w ten sposób. Krewetek mam nie za dużo, mam nadzieję, że jakoś się nimi najemy, bo mam 150 gram. To nie jest za dużo, coś trzeba tutaj jeszcze dorzucić, żeby, wiecie, czuć sytość. No dobra, ja się zbieram i lecimy na spacerek. Słoneczko świeci, pogoda się poprawiła, także wraca ciepełko.
Miały go na ich shoulders, taki jest kruk.
Tak? Kruki ci się tak kojarzą? Idziemy sobie, moi drodzy, drogą, którą zazwyczaj idziemy do szkoły. Możliwe, że dojdziemy nawet do szkoły. Dziewczyny popatrzą chociaż z daleka, mimo że mają ferie, mama ich zaprowadzi pod szkołę. <laughs> No, ale tak odświeżyć sobie pamięć po jakichś 2 miesiącach warto.
Goła.
Mamy ładną pogodę, spacerujemy, świeci słoneczko. Ruch na drogach jest dosyć duży. Właściwie to powiem Wam, że już jest prawie taki jak przed pandemią.
No tak, bo mama, weekend, wszyscy jadą do Aldiego.
Więc co, siadasz? Myślisz, że do Aldika jadą? Ja myślę, że do Tesco. <laughs> No tak, tam do Tesco, a w drugą stronę?
Nie, bo no bo tędy. No tak, bo Aldi i Tesco.
Dokładnie.
No i mama mi zrobiła włosy.
A no właśnie, bo jeszcze nie pokazę, znaczy
Mama, tu jest napisane kom.
No dobra, pokaż Matysia. Takie długie.
Zrobiłam je w takie kucyczki.
Troszkę parę skróciłyśmy, żeby były w miarę równe, ale i tak trochę są różnych długości.
No tak, ale i tak są trochę takie.
Są zielone, są blond. Po prostu blond nam nie starczyło, ale może i fajnie, bo tak ciekawie to wygląda.
No to tak wygląda.
Zadowolona?
No bardzo.
Matysia stwierdziła, że to jakbym jej dała jakiś prezent duży. Moje dziewczyny, jak za rączkę ładnie szły, ale już widzę nie.
<laughs> No bo Lila było tak, o nie.
<laughs> My z Matysią śmiesznie, bo ona na zielono, ja na czerwono, czerwone trampy. O, taki luźny strój.
A Lila na różowo-czarno.
Ale powiem Wam, że ten pomysł spaceru, właśnie po tym jak wczoraj było tak zimno, to jest po prostu fantastyczny. Można odżyć, że tak powiem trochę. A czemu nie chcesz mi dać rączki?
No nie.
Daj, mamuni.
No daj, Matysiu.
Yeah!
Mamuś.
<laughs> Mamuni, ach ty, mamunio.
Nie mam Maty.
Dochodzimy do szkoły.
Mama, czy będę mogła się wspiąć na to drzewo?
Zawsze się tu wspinacie. Jak tam emocje po 2 miesiącach zobaczyć szkołę?
Please. Czuję się smutno, ale też czuję się szczęśliwa, że nie muszę iść.
<laughs> Dzisiaj tak byś nie szła, bo jest niedziela. Lila, jak emocje?
No i też jest
Niuniuś? Dobrze?
No, moje urosły.
No. Kwiatki urosły, co?
Nie chcę stać na kwiatkach.
No to nie stawaj. Ktoś idzie, idziemy po trawniku tu koło drzew. Tak jak możecie iść do drzew trochę. O tak.
Mama, czy weźmiesz mi okulary?
Tak.
Ja chodź na to.
Gdzie się wspinasz na to drzewo?
Ja mogę się wspiąć.
No na to już jest zajęte. A nie chciałaś na tamte się wspiąć?
Tam to nie dam rady, bo zetli.
A tam widać szkołę.
<laughs> Nie ma tam samochodu.
No, nie ma nic, co?
No, sama. <laughs> Lila się boi. Nieprawda. Ja się tłumaczę.
<laughs>
Nie możesz zejść? Czekaj. Nie mogę, Matej, przestań!
Chciałabyś, Lila, wejść do szkoły?
No, ale nie możemy.
Ale głodne. Nawet nie zdążyłam pokazać, jak już pałaszujecie. Tuńczyk z mlekiem kokosowym i ze śmietaną. Pierwszy raz taki w sumie robiłam, że dodałam mleko kokosowe. Jak się sprawdza?
Bardzo dobre. Mhm.
Tak, a ta papryczka nie przeszkadza? Bo wiem, że średnio.
Kilka kawałków nie przeszkadza.
Super. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Mamy już nowy dzień, dalej kontynuujemy sobie tego vloga. Już w sumie nie, ja nie jestem jeszcze po śniadaniu, dziewczyny wstają, ale zbieram się na zakupy. Czas zrobić jakieś zakupy. Powiem Wam, że zrobiłam sobie nawet listę. Rzadko robię listy, ale teraz, kiedy nie lubię za bardzo chodzić do sklepu, kiedy trzeba stać, wiecie, z tymi dystansami, z odległościami i tak dalej. Często coś zapomnę, chcę się cofnąć, a strzałki pokazują w inną stronę. Jest to, no nie jest to takie fajne, nie jest to na luzie, a czasami jak się podejdzie do jakiejś rzeczy, ja czytam często etykiety, to później się okazuje, że ktoś za mną stoi, ja już czuję tą, wiecie, tą presję, że powinnam odejść, przestać czytać, iść dalej i wtedy nie chcę komuś przeszkadzać, rezygnuję, idę dalej, ale sama nie kupuję tego, co bym chciała i nie mogę przeczytać, wiecie, wartości odżywczych i tak dalej. Zrobiłam sobie więc listę, będzie troszkę łatwiej i mam nadzieję, że te zakupy jakoś się udadzą. Zastanawiam się, czy Wam nagrać osobny film, taki haul z siaty zakupowy, czy jednak wrzucić do vloga taką przebitkę. Sama nie wiem, co by Was bardziej interesowało, a Wy mi teraz nie odpowiecie na to pytanie. A wczoraj spędziliśmy sobie dzień po prostu popołudnie z tatą, było bardzo fajnie. Trochę udzielałam się więcej na Instagramie, jak mnie nie obserwujecie, to gdzieś tutaj zostawię Wam czy tu, czy tu, czy tu namiar. Zapraszam Was też na TikToka naszego, czasami coś tam wrzucam. Ja ostatnio miałam właśnie taki problem, że wrzuciłam coś na TikToka i TikTok tego jakby nie... Ja nie wiem, jak to określić, tak jakby nikt nie mógł tego filmu zobaczyć i cały czas miał zerową oglądalność, nawet jak myśmy klikały na ten film i po prostu był w jakiś sposób i nie wiem dlaczego zablokowany przez TikToka, bo muzykę użyłam z TikToka, nic tam się nie działo, wiecie, nie mam zielonego pojęcia, jak wiecie czemu tak się czasami dzieje, to dajcie mi znać, bo to mnie troszeczkę zniechęciło i parę dni nie wchodziłam w ogóle i nic nie nagrywałam, także tak to wygląda. Dobra. Ja już jestem prawie gotowa, pokażę Wam, w co się ubrałam. U nas znowu gorąco, bardzo gorąco. Dzisiaj będzie 22 stopnie, 0 chmurek. Jutro 20 chyba 1 czy 2 i jakieś tam małe chmurki, także mamy lato prawie. Szybko Wam pokażę, w co ja się ubrałam. Tak chciałam, żeby było wygodnie. Założyłam sobie body i założyłam sobie spodnie. Jedyne, czego im brakuje, to wiecie co, kieszeni. Przydałaby się jakaś kieszeń do tych spodni, no ale niestety nie mają, więc muszę je jakoś tak założyć. Na pewno będzie mi też wygodnie. Zastanawiam się, czy nie założyć czerwonych trampek do tego. Chciałabym, żeby było wygodnie, nie zakładam klapek, bo już założyłam skarpetki, więc tak to będzie wyglądać. O, Artur!
Moi drodzy, i po zakupach nie udało mi się w sklepie nic nagrać. Szybko Wam pokażę, dlaczego zawsze mi szeleścisz po złości i się śmiejecie później i robicie mi na złość.
Bo cię kocham.
Ach, było buzy! Zaczynam jeszcze raz, więc szybko pokazuję. Takie oto kabanosy grubsze, bo pomyślałam o koreczkach, ale niestety zapomniałam kupić wykałaczek, to się mówi chyba wykałaczek. Tutaj takie duże, piękne boróweczki, liście różne. Co mamy? A, dorzuciłeś mi? Tutaj mamy... Skusiłam się kupić takie batony, sprawdziłam ich skład, są całkiem niezłe. Jeden baton, no ma trochę cukru, ale to jest na kryzys, to wiecie, jak się przydarzy taki dzień kryzysowy. I szukałam bardzo tych nudli. To są nudle, które mają mniej kalorii i one są coś takiego jak, nie pamiętam nazwy, fira, jejku, jak one się nazywały. Pewnie ci, co wiedzą, o co chodzi mi, to wiedzą. To są taki ryż, czy nawet nie ryż. To jest taki makaron chiński, który ma najmniej kalorii i to jest właśnie te nudle, to jest tak jakby odpowiednik tego firaszaki, fira, nie pamiętam kurde nazwy. I on ma bardzo dobry skład i ma tylko chyba 12 kalorii w 100 gramach, coś takiego, więc bajka. Papryka, to nie wiem, czy już mówiłam. Tutaj jest boczek, ser camembert, twaróg tłusty, banany, dwa razy duże jajka, olej kokosowy, organiczny, o tak się prezentuje. Na guacamole oczywiście musi być awokado, duży, piękny kawałek świeżego łososia, truskawki, maliny, szparagi, dwa opakowania, mleko kokosowe, mleko bez laktozy. Co my tu mamy? Nie było bakłażana, więc kusiłam się na cukinię. I jeszcze tu mamy szpinak i fetę.
Fuck you.
Co czytacie?
Taka książka Guinnessu.
Believe it or not.
To jest taka książka Guinnessu.
Księga Guinnessa, tak? Jakieś... I co fajnego na przykład? Co was najbardziej zainspirowało?
Jest
Ja lubię.
piano z bananów.
Tak? Nieźle.
Gdzie to jest?
Szukasz tego, co ciebie, Lila, najbardziej zaskoczyło? Pokażesz?
No. Ktoś robi tattoo w ich oczach.
Oj, to mi się nie podoba.
Wiem. I normalnie Lila właśnie pokazała.
To jest bardzo, bardzo niebezpieczne, wiecie?
Wiem.
Słyszałam, że ktoś tak sobie tatuował i stracił wzrok. Więc uważam, że to nie jest nic fajnego. To jako przestrogę można, wiesz, poczytać właśnie, żeby nie przyszło coś takiego do głowy.
I też jest kot, który ma ten
Lila?
No.
brwi i o tak robił.
Tak? <laughs>
I popatrzcie na to!
No i co tu masz?
I to!
Co to jest?
To jest tylko glass, mama.
Naprawdę?
No.
I to jest tak wysoko, a to jest same to i nawet nie mają protection.
A zobacz to.
Wow.
Nawet nie mają protekcji. To jakby tylko mają takie malutkie grip.
Mama.
To jak oni nie spadają? Ja bym spadła, jakbym nie miała zabezpieczenia.
Trampoline road.
Poka? No, niezłe.
Gdzie to jest? Nie mogę to znaleźć.
Interesujące w sumie. Patrz.
Papieru sukienki.
No.
Poczekaj.
Z papieru. To jest papieru toaletowego.
Naprawdę?
A to jest z papierów nuzowych, a to jest z papierowych torebek.
Naprawdę piękne, super, fajne wykorzystanie.
No moje ulubione jest to.
Naprawdę fajnie można wykorzystać, co?
Moje to i to.
I jeszcze zużyć.
No.
Fajnie.
Ja uwielbiam ten biały.
To się nazywa trash fashion.
Znowu piękna pogoda, znowu można się porelaksować. Bomba. Nie ma tak jak, a chciałam powiedzieć niedziela na kocyku całej rodziny. Nie ma tak jak poniedziałek, ale u nas jest dzisiaj bank holiday. Rodzinka na kocyczku. Relaxing.
Twój ulubiony kolor.